О, які любі шата Твої, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Прихили серце моє, Боже, до Твоїх свідчень, помилуй мене за Твоїм законом.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не зануряться у воду, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися занурення у воду чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не поводяться згідно з переданням старших, але занечищеними руками їдять хліб? А він відповів їм: добре Ісая писав, пророк, про вас, лицемірів, як написано: цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрин заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви тримаєтесь передань людей. І він говорив їм: ви добре відкидаєте заповідь Бога, аби лише зберегти передання ваше. Адже Мойсей сказав: шануй свого батька і свою матір. І ще: хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре.
Ви ж кажете, якщо якась людина скаже батькові або матері корван, тобто дар Богові є те, що ви мали подержати від мене, то після цього вже не дозволяєте їй нічого зробити для батька чи матері. Скасовуєте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і передали. І багато інших подібних речей робите. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne siostry zakonne, drodzy parafianie, ukochani Boże dzieci. Dzisiejsza Ewangelia, jaka jest przeznaczona na Dzień Świętej Scholastyki, mówi nam w 7 rozdziale Marka Świętego, mówi nam o tym, żeby my z jednej strony pomyśleli o tych starszych prawilach, zakonach, o tym prawie Bożym, jak dzisiaj Pan Jezus mówi, wy dużo rzeczy robicie takich, jakie wam przekazali starsi. I dzisiaj na pewno byłoby to może i bardzo potrzebne, bo my bardzo szybko zapominamy to, co nam rodzice, dziadkowie przypominali, to, co nam przekazali wcześniej ludzie, którzy wierzyli w Pana Boga i chcieliby tak bardzo łatwo, bardzo szybko zrobić wszystko na nowy lad po swojemu. A z drugiej strony widzimy, jak niektóre takie zwyczaje, jakieś tradycje niepobożne, niechrześcijańskie przychodzą z pokolenia na pokolenie i zamiast tego, żeby odnowić to wszystko, żeby odrzucić, a coś nowego Bożego dać, to za nami to ciągnie się i tak jak nazywamy to jakimiś zabobonami czy innymi sprawami, to właśnie to jest dalej przekazywane. Jak tam świętować, jak na przykład na pochronach powodzić się, jak tam postępować, że tam wieczorem nie można pójść, pożyczyć i tak dalej. I to dzieciom, wnukom przekazują, zamiast tego, żeby to umarło naturalnie, to przekazuje się następnym pokoleniom, bo tak trzeba, bo tak uczyli. A to, co jest pobożne, to, co jest od Pana Boga, to jakoś tak ciężko to przekazać i nie ma takiej jakiejś wiary w to, że ja powinien czy powinna przekazać swoim dzieciom i wnukom ten Boży zakon, Boże prawo, a nie tylko to, co wymyślili ludzie. I dzisiaj Pan Jezus do tego wraca się, mówi w swoim nauczaniu, żeby my byli świadomi tego, co robimy. Bo faryzeusze zwrócili uwagę Panu Jezusowi, dlaczego twoi uczni nie pomyli rąk, jak przyszli i siadali jeść. Dlaczego nie zrobili tego, co w naszym zwyczaju jest potrzebne. Ale Żydzi robili to nie dlatego, żeby te ręce były czyste, żeby ich umyć, ale dlatego, żeby prosto można było zachować tylko jakiś zwyczaj. Tylko jakiś zwyczaj. I tak kiedyś zauważyłem, jak byłem z pielgrzymką w Izraelu, jak rzeczywiście te Żydzi, oni kiedy idą gdzieś tam w restaurant, czy jakiś tam w kafe, czy w bufet, i tam przy tym jest taki kran, jak to u nas kiedyś było przez sowieckiej wlasti, takie krany, że można było tam na autobus, koło kooperacji, gdzieś tam na zupince i tak dalej, taki naciskasz, woda leci, taki hydrant stali i można było wody nabierać. I oni tam mają tego bardzo dużo. I jak przychodzą i ktoś myje ręce, no to drugi przychodzi, tylko tak chlapnął jak-niebudź, nawet popadła woda czy nie popadła, ale obrzęd zrobiony, tak? Zwyczaj wypełniony. Ale chodzi o to, żeby my robili nie dlatego, żeby coś tam wypełnić, ale żeby to prawo dotykało naszego serca. Tak? Tak samo jak na przykład modlitwa, czy pójść do kościoła na mszę świętą, to nie dlatego, żeby prosto w niedzielę pójść do kościoła i nie było grzechu, ale żeby w tym kościele spotkać się z Panem Bogiem, żeby w czasie mszy świętej przyjąć Pana Jezusa do swojego serca. I to jest to prawo Boże, które my powinniśmy zachowywać. Dlatego dzisiaj, kiedy Pan Jezus daje przykład prawa Bożego i mówi o czwartym przykazaniu: czcij ojca i matkę swoją. I właśnie mówi, że jeżeli wy będziecie szanować swoich rodziców, będziecie żyli szczęśliwie. Jeżeli będziecie kłócić się, krzyczeć, obzywać, przeklinać, to Pismo Święte mówi, pomrzecie śmiercią, wmrete śmiercią.
Dlatego, że za każdy grzech jest kara śmierci. Żeby tego nie było, my chodzimy do spowiedzi, przepraszamy Pana Boga, żyjemy Bożym miłosierdziem, łaską uświęcającą i prosimy Pana Boga, abyśmy żyli w łasce Bożej. Dlatego każda msza święta jest dla nas uczestnictwem w łasce Bożej, w chwale Bożej. I prosimy, aby nasze życie zawsze było z Bogiem zjednoczone, żeby my żyli szczęśliwie na ziemi z Bogiem i Boga w niebie oglądali w wieczności. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.